Holy shit.
Moi drodzy, skoro Xbox Series X jest gigantyczną kolumbryną, to co może, co możecie powiedzieć na temat PlayStation pięć, które jest przeogromną maciorą, no bo inaczej nie można tej konsoli nazwać. Jest, jest po prostu, no jest ogromna. To jest, to jest, nie wiem, trzy i pół kilogramowy potwór, którego ciężko nawet trzymać na jednej ręce. No jest strasznie duża. Przede wszystkim pobija moim zdaniem wielkościowo niechlubnego chlebaka PlayStation trzy, ale tamten przynajmniej wyglądał jakoś ładnie, jakoś solidnie. Tutaj natomiast jest, no jest tragicznie. Duży, przeogromny kloc, którego ciężko gdziekolwiek wkomponować, gdziekolwiek, mm, wsadzić. T V-kę. W pionie jeszcze jako tako wygląda, chociaż też jest <clears throat> duża. W poziomie to już w ogóle. No jest kawał, kawał maciory przeogromnej. Ja tutaj posiadam troszkę inne panele, panele Steldigi. One są takie bardziej zaokrąglone, bardziej takie jajowate. Dzięki temu teoretycznie ta konsola, powiedzmy, ma troszeczkę taki lepszy kształt. Niestety powłoka Piano Black, która rysuje się od samego patrzenia, mimo że ja tej konsoli jakoś mocno nie dotykam, to i tak, y, strasznie porysowany jest ten panel. Można go w jakiś tam sposób oczywiście zabezpieczyć. Panele te boczne tutaj wymienne. Bajer, ale to ja wiem, czy ktokolwiek z niego będzie, y, korzystał. Moi drodzy, najpierw może powiem Wam coś na temat samej konsoli, no bo designersko P S pięć od początku mi się nie podobało i mi się nie podoba. W momencie, kiedy P S pięć zostało, że tak powiem, pokazane, stwierdziłem, że jest ohydne pod względem designu, y, rozwiązań technicznych. Xbox Series X lepiej wypada. Przede wszystkim, moi drodzy, <clears throat> pierwszy taki, taki mankament, który, który przychodzi mi do głowy odnośnie tej konsoli użytkowania przez cztery lata, to strasznie piszczące cewki, y, grafiki. Jeżeli ktoś nie wie, to kupując grafikę do peceta, y, ta grafika może mieć problem z cewkami. Te cewki piszczą, y, gwiżdżą, dają taki specyficzny dźwięk. Generalnie wtedy to się wymienia, wysyła się na gwarancję. P S pięć właśnie podczas, że tak powiem, y, obciążenia, grając w gry, te piszczące cewki piszczą mocniej, można to usłyszeć. Nie jest to zbyt fajne. Mój model niestety na to że tak powiem, choruje, ma tą przypadłość. Wiele modeli P S pięć tą przypadłość miało, ma. Sony, y, uważa to nie za problem, że tak ma być, że jest to prawidłowe działanie. Znam osoby, które wysyłały P S pięć na mm, gwarancję. Ta konsola była wymieniana na inny model, ale dalej te cewki piszczały, także nic się tym, z tym nie zrobi, niestety. Drugi problem, jaki zauważyłem na przestrzeni czterech lat, to oczywiście dosyć głośny napęd Blu-ray. Nie występuje to na wszystkich grach, tylko na niektórych, które instalujemy. Ten napęd bardzo mocno rozkręca płytę i, i jest strasznie głośny. Nie zauważyłem tego w Xboxie Series X, natomiast tutaj, no, brzmienie tego napędu jest niestety mm, tragiczne. I powiem Wam, że czasami ta buda się tak mocno trzepie, telepie podczas rozkręcania, że ja nie wiem, czy ta konsola zaraz po prostu nie odleci. Trochę lepiej w kwestii chłodzenia, ciekły metal, aczkolwiek ciekły metal spowodował tylko tyle, że mamy co prawda cichszą tą konsolę, ale znowu cewki napierdzielają, ale znowu mamy problem z, e, z wyciekającym ciekłym metalem. Jakieś tam przypadki były, gdzie ten ciekły metal spłynął i konsolę uszkodził, natomiast Sony nigdy oficjalnie do tego się nie przyznało. Tyle właściwie z minusów, które zauważyłem odnośnie P S pięć. No, designersko bardzo brzydka, bardzo duża bryła, yy, głośne cewki, głośny, głośny napęd. Właściwie tyle. Z plusów niewątpliwie mały plus jest taki, że możemy sobie właśnie te panele wymieniać. Możemy sobie wymieniać na jakie chcemy. Oryginalne, nieoryginalne. I z plusów na pewno dysk S S D, ten dodatkowy w konsoli. Możemy kupić praktycznie dowolny, który spełnia magistrale chyba P C I Express cztery zero, jak dobrze pamiętam. Jeżeli chodzi o prędkości, no to tam są też jakieś przez Sony odpowiednie, e, dopuszczalne, ale powiem Wam, że ja mam dysk troszkę wolniejszy i też nic się nie dzieje, też gry śmigają, to jest niewątpliwie dobre. Minus taki jeszcze trzeci mi się przypomniał, bardzo poważny w konsoli PlayStation pięć odnośnie dysków, to dysk wewnętrzny wbudowany w płytę główną. Ten dysk niestety jak nam padnie, to konsola jest do wywalenia. W chwili obecnej nie znam żadnego serwisu, który robiłby, re, który robiłby reballing tego dysku, który wymontowywałby ten dysk na przykład uszkodzony i wmontowywał dysk nowy z innej płyty.
Nie znam takiego serwisu. Nie ma czegoś takiego, jak ten dysk padnie, to macie po konsoli, konsola jest do wywalenia, a raczej możecie ją sprzedać na części. Także pod tym kątem Sony tutaj dało dupy, bo w Xboxie Series X jak dysk padnie, to jest normalny dysk, mały, taki malutki, krótki, W D K bodajże, możemy go wymienić. Tutaj tego nie zrobimy. Ja co prawda większość teraz gier ładuję na dysk, ym, ten, y, zewnętrzny, który, który sobie to kupiłem. Może to w jakimś stopniu zwiększy żywotność tej konsoli, ale szczerze powiedziawszy nie byłbym tego taki, y, pewien. Tyle odnośnie samej konsoli. Jest gorzej niż w Xboxie Series X, gorzej jest wykonana. Oczywiście jeszcze warto wspomnieć, że jest konsola PlayStation pięć Slim, która gabarytowo jest trzydzieści procent mniejsza, ale ona moim zdaniem wygląda jeszcze gorzej niż F A T, y, dużo gorszych materiałów, plus dodatkowo jeszcze, słuchajcie, musicie wziąć pod uwagę, że PlayStation pięć Slim, e, w mniejszej obudowie ma praktycznie, no nie, że te same komponenty, znaczy mocowo wszystko jest to samo w innej technologii, mniejsza płyta główna, mniejszy tam, y, technologia dysku, y, tfu, technologia procesora, ale musi po prostu te same obciążenia, tą samą ilość ciepła musi po prostu odprowadzić, co, y, jego większa siostra, czy też większy brat, więc tak szczerze powiedziawszy ciężko powiedzieć, mm, jak ta konsola będzie działać na przestrzeni kolejnych lat. Z plusów w Slimie jest takim, że możemy sobie ten napęd wymienić sam, bo on jest wymontowywalny, odczepiany. Kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych, ale pytanie, czy nie lepiej naprawić napęd, jak się popsuje, czy nie, czy taniej nie wyjdzie naprawa niż kupno nowego, bo jeżeli naprawa by kosztowała dwieście pięćdziesiąt trzysta, a kupno nowego pięćset pięćdziesiąt, no to trzeba się zastanowić, czy <clears throat> faktycznie warto jest kupować ten napęd nowy. Tyle z wyglądu. Na temat, moi drodzy, gier, no wsteczna kompatybilność z P S cztery, gry z P S cztery, e, ekskluzywne, chociaż po części niektóre już powychodziły na pecety. Mało jest nowych gier na samą konsolę PlayStation pięć, podobnie jak w przypadku Xboxa Series X, y, nie jest tego zbyt dużo, aczkolwiek uważam, że na pewno jest większy wybór na P S pięć gier, w cudzysłowie już ekskluzywnych, niż na Xboxa Series X. Oczywiście multiplatformy wychodzą na jednej i na drugiej, natomiast na Xboxie Series X, tak jak mówiłem, mamy Halo, Halo, mamy Gearsy, mamy, mm, Forzę, plus kontynuację Forzy niestety średnio udaną, kontynuację Halo średnio udaną, kontynuację Gearsów w ogóle nie mamy. Jeżeli chodzi o P S pięć, yy, mamy pierwszy taki chyba tytuł to był Returnal, roguelike, jak ktoś lubi, y, Ratchet Clank, jak ktoś lubi, druga część Horizon, druga część God of War Ragnaroka, Gran Turismo, e, siedem, Ghost of Tsushima, E, Spider-Man dwa, Spider-Man Miles Morales, e, no to już mamy teraz ile? dziewięć tytułów, tak? Generalnie stricte ekskluzywnych, nie do końca, bo część z tych gier już też wychodziła na P C i na tym P C jest do, do ogrywania, ale uważam, że większy wybór na pewno jest tytułów do grania na P S pięć, takich stricte ekskluzywnych, takich może już półekskluzywnych, ale takich, które mogą mnie zainteresować, niż na Xboxa Series X. Oczywiście na jednej, na drugiej konsoli mamy multi, multiplatformy, ale uważam, że tutaj P S pięć ma do zaoferowania troszkę więcej tych gier, chociaż te tytuły poza może fajną już grafiką, dosyć ciekawymi tam powiedzmy, e, ocenami, e, końcowymi danego tytułu, no to prezentują już też nudność i monotonność, no bo mm, kontynuacja God of War'a, czy też właśnie niechlubne remastery, remake'i, to jest Remaster Station, bo tutaj, moi drodzy, wyszedł The Last of Us jeden remake, The, The Last of Us dwa remaster, Uncharted remaster, no po jaką cholerę, no wydają te, te remastery, odgrzewają po prostu kotlety. Wiem, że to z perspektywy osób, które nigdy w to nie grały na poprzedniej konsoli jest fajne, a dla kogoś takiego jak ja, czy dla te, kogoś takiego jak ty, który już ogrywał te gry, no nie jest to zbyt spoko, no, no to, to jest takie kupowanie nowego, świeżego kotleta z nową zajebistą panierką, ale to samo w środku, nie? Także pod tym kątem niestety jest ym, średnio. Do tego, moi drodzy, marketing Sony pod postacią wydawania beznadziejnych, zbędnych bajerów, które nikogo nie uszczęśliwiają. No, PlayStation Portal, ekran do streamingu i grania za tysiąc pięćset złotych. Nie wiem na co to komu. V R dwa za trzy tysiące złotych, które praktycznie jest już trupem. No nie no, wydają teraz jakiegoś Batmana, wow, super. Ale na co to komu, po co to komu? No, bez wstecznej kompatybilności z V R-em jeden. Słuchawki za tysiąc złotych. Słuchawki za tysiąc złotych z baterią jak w DualSense. No nie no, to, to jest, to jest po prostu e, masakracja. Dość słaby PlayStation Plus, PlayStation Essential, Extra, Premium. No trochę za późno zaczęli z tym oczywiście. Tutaj zdecydowanie gorzej to e, wypada, jeśli chodzi o, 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 o Sony. No wsteczna kompatybilność na poziomie P S cztery, P S jeden, P, znaczy P S dwa, P S trzy, chyba jakiś streaming, P S jeden, można gry normalnie kupić, na dysku instalować. Bardzo powoli to wrzucają wszystko. Yy, chyba tyle. Chyba tyle, moi drodzy. No co tu dużo więcej mówić, kurczę. No, yy, trochę się zawiodłem na konsoli P S pięć. Nie, nie oczekiwałem aż takiego giganta.
Chciałem konsolę troszkę zgrabniejszą. No ale co zrobić, zostało się taką. Podsumowując właściwie yy, tą generację Xbox Series X kontra P S pięć, no to tutaj jeżeli chodzi o design konsolowy, no to zdecydowanie wygrywa Xbox Series X. Mamy jeden jeden zero dla e, Xboxa. Jeżeli chodzi o e, gry te ekskluzywne, czy też półekskluzywne już, które wychodzą na P C ta, no to zdecydowanie wydaje mi się, że tutaj PlayStation pięć ma więcej do zaoferowania, czyli mamy jeden jeden. Jeżeli chodzi o info, infrastrukturę całą Game, Game Pass kontra PlayStation Plus, wydaje mi się, że Game Pass jest lepszy, bo tam jednak ląduje więcej tych po prostu tytułów, więc tutaj będzie dwa jeden. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o wsteczną kompatybilność, też zdecydowanie wydaje mi się, że Xbox zrobił to lepiej, chociaż zaprzepaścił dalsze rozwijanie, więc mamy trzy jeden dla Xboxa. I ilość akcesoriów. Pomijając ceny oczywiście na PlayStation pięć tych akcesoriów, no to tutaj zdecydowanie Sony więcej tego ma do zaoferowania. Jest ten V R, portal, tam kurwa słuchaweczki za tysiąc złotych, ładowareczki, sreczki, dupeczki. Pod tym kątem, moi drodzy, trzy, pod tym kątem, moi drodzy, trzy dwa, więc właściwie moim skromnym zdaniem poniekąd, jeżeli chodzi o te dwie konsole, które użytkuję, Xbox jest troszkę lepszy, chociaż yy, największym zarzutem dla Xboxa dla mnie jest to, że tam nie ma takich gier, które zaoferowało mi Sony, żeby mnie przyciągnąć do konsoli, żeby, żeby na Xboxie po prostu dużo więcej grać. Natomiast generacja, tak jak mówiłem, słaba. Nie tego się spodziewałem, nie tego oczekiwałem. Oczekiwałem czegoś więcej. Warto jeszcze wspomnieć, że będzie PlayStation pięć Pro. Też nie wiem po jaką cholerę. Także no, słabiutko. Wam zostawiam ocenę tej generacji tak do końca. Wy sami musicie wiedzieć, którą konsolę chcecie kupić, która konsola ma dla was więcej do zaoferowania, która konsola wam się lepiej podoba, na której konsoli znajdujecie właśnie więcej gier, czegoś, co chcecie na tej konsoli znaleźć i wy musicie sami wybrać tą konsolę. Ja tutaj za was nie będę podejmował żadnej decyzji, nie będę mówił, że Xbox jest totalnym ścierwem, nie kupuj tego, że PlayStation pięć jest totalnym ścierwem, nie kupuj tego. Obydwie konsole mają plusy, obydwie konsole mają minusy.
Optymalnie najlepiej kupić obydwie i cieszyć się z jednej i z drugiej, bo to, czego nie znajdziecie na jednej, możecie znaleźć na drugiej. Tak to właśnie działa. Tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Zostaw oczywiście jakiś komentarzyk, podziel się swoją opinią odnośnie P S pięć, tej generacji. Z chęcią poczytam, z chęcią odpiszę. Tymczasem ja jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się cieplutko, na razie. Yo!